Aleksander Fredro Małpa w kąpieli Rada małpa, że się śmieli, Kiedy mogła udać człeka, Widząc panią raz w kąpieli, Wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła, Małpa figlarz nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, Prześcieradło i zwierciadło, Szust do wanny! Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu z góry, aż się ukrop puścił z rury. Ciepło, miło nieboraj, małpa myśli w to mi graj. Hajże kozły nurki, zwroty, figle, psoty, aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele, trochę nadto. Ba gorąco! Fraszka, małpanie ciele, sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi. Aj, gwałtu, piecze! Nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią. Tuż, tuż w tropy, aż pod progi. To nie żarty, parzy stopy. Dalej w okno, brzdęk Uciekła. Że tylko palce popiekła, nader szczęśliwa. Tak to zwykle małpom bywa. Czytał Jędrzej Wiewióra.